To są moje siki i nic więcej. Słonowate. I cholera jasna, powiem wam szczerze, że się nagrało na kamerę.
Ryszard Mieczochlast, ale no to, to, to mogą mnie nienawidzieć i tak mnie nienawidzą. Ja, i wcale tak nie powiedziałem, bo ktoś sprawdzał i nie wiem, z czego to było wyrwane, ale to nie były słowa z teraz, jeżeli już i tak dalej, bo ktoś sprawdzał to, weryfikował i, i, i jakoś ty, tych słów nie mógł znaleźć, więc sorry. Jak często kłamie? Cały czas.
Łubu dubu, niech żyje nam prezes naszego klubu, niech żyje nam. To śpiewałem ja, Jarząbek.
Gustaw Gustaw, pięć złotych. Siema Jarek.
No tak, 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 to, ale to już było.
Dzisiaj oglądałem u Olgierdana, jak się wybielales, że powiedziałeś, że Jan Łosieł, po czym widzę filmik nieprzerobiony tylko z live'a jak tak powiedziałeś, po czym widzę filmik, jak mówisz do mamy spierdalaj wyd.
Tak, ale to już było, tak, tak, ja cały czas. Witam kiszoną Iwonę. Jak często kłamie? Cały czas. Luka, nie przypominam sobie, żebym powiedział, że Janek zdechł, a jeżeli nawet to, po pierwsze, ja też zdechnę i, i Boże, i to nie jest wielkie jakieś halo, ja przynajmniej tak uważam, no nie wiem, Boże Święty, ja też zdechnę i co z tego, już to kurwa rozkminiałem, ale nie przypominam sobie, żebym mówił, że ktoś zdechł, przynajmniej teraz. Jak często kłamie? Cały czas. Andrzej Maryniec, nie mam zielonego pojęcia, nie przypominam sobie, żebym ostatnio używał takich słów, że ktoś zdechł, oprócz tego, że teraz tłumacząc się właściwie nie wiem po co i na co. Yy, także wiesz, możesz sobie weryfikować kiedy. Kiedyś mogłem to powiedzieć, kiedyś tak, że zdechnie albo coś, tak, że od picia, mo, całkiem możliwe. Jak często kłamie? Cały czas. Natomiast nie przypominam sobie, żebym teraz coś gadał o tym, że ktoś zdechł, a nawet jeżeli, to ja też zdechnę i nie tylko ja. Jak często kłamie? Cały czas. Arek Borkowski, no też tak może być, że na, lajt, na lajcie się wkurzyłem, że, że, że właśnie, że ktoś tam mi twierdził, że, że, że Rodo, że Janek, Rodo, czy zwał jak zwał, yy, umarł przez mięso. No to jest kompletną bzdurą. Jak często kłamie? Cały czas.
Andrzej Maryniec, nie mam zielonego pojęcia, nie przypominam sobie, żebym ostatnio używał takich słów, że ktoś zdechł, oprócz tego, że teraz tłumacząc się, właściwie nie wiem po co i na co. Yy, także wiesz, możesz sobie weryfikować kiedy. Kiedyś mogłem to powiedzieć, kiedyś tak, że zdechnie albo coś, tak, że od picia, mo, całkiem możliwe. Pro, pro, siemaneczko, siemaneczko. Natomiast nie... Jak często kłamie? Cały czas.
Nam. To śpiewałem ja, Jarząbek.
Luka, nie przypominam sobie, żebym powiedział, że Jarek zdechł, a jeżeli na... No.
Łoś kurwa zdech przez surowe mięso.
No.
Łoś kurwa zdech przez surowe mięso.
A, to już teraz kojarzę.
Łoś kurwa zdech przez...
Siemano, siemano, z tej strony Olgierdano i to jest doskonały przykład, jak Menel potrafi kłamać do samego końca. Tak samo było w przypadku pieniędzy na dom dziecka, gdzie złapany za rękę do końca próbował zwalić winę na innych, twierdząc, że jest pomawiany. Tutaj donate głosowy zakończył amnezję Jareczka, który kilka dni wcześniej zarzekał się, że ktoś sprawdzał to i nic takiego nie miało miejsca.
Nam. To śpiewałem ja, Jarząbek.
Luka, nie przypominam sobie, żebym powiedział, że Jarek zdechł, a jeżeli na... No.
Łoś kurwa zdech przez surowe mięso.
No.
Łoś kurwa zdech przez surowe mięso.
A, to już teraz kojarzę.
Łoś kurwa zdech przez surowe mięso.
Tak, to nie było w tym kontekście, to nie było
Kurwa zdech przez...
Mam to, co powinien mieć Tomasz.
obraza łosia.
pięć złotych.
Już teraz to wiem. O.
Zamiast powiedzieć, złego słowa użyłem, przepraszam, w szczególności rodzinę Janka.
Teraz to wiem.
I temat byłby skończony, a ty brniesz w uparcie jak w jakimś obłędzie.
Teraz to już wiem. To się w ogóle...
Albo naprawdę masz zaniki pamięci.
To się nie odnosiło w stosunku do obrażenia łosia i teraz to już, teraz w końcu już wiem.
Może do lekarza idź.
No nareszcie ktoś mi to przytoczył w tym momencie. E, bardzo dziękuję Ci, Vlad. Otóż to nie odnosiło się do tego, że, że do obrażenia łosia, tylko chodziło mi o stwierdzenie faktu, przez co łoś zmarł. Czy słyszałem o... I jeszcze do tego, tego słowa zdechł. I w tym kontekście wypowiedzi też bym tak użył, bo ktoś mnie wkurwia, bo pierdoli, że łoś zmarł, bo zjadł surowe mięso. I ja wiem, kiedy to było i ja byłem zdenerwowany i faktycznie tego słowa użyłem i prawdopodobnie użyłbym tego słowa jeszcze raz. To nie zmienia faktu, że to nie chodzi o to, żeby obrazić łosia, bo łoś zmarł i to wszyscy wiemy i, i tak dalej, ale, ale bez przesady. Nikt ktoś mnie wmawia mi ciemnoty, że łoś umarł przez, yy, przez jedzenie mięsa.
Co ci chodzi, ty nieszczęsny menelu?
Andrzej Maryniec, pamiętasz, jak Menel Zielony nie pozwolił ci stać i pożyczyłeś kasy, nie zrobiłeś? Nie, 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 nie pamiętam. Nie, nie pamiętam.
Dobry chłop był.
Jesteś taki frajer i burak jebany, że szok.
Bo dobry chłop był.
No, kurwa, bezdomny łachu, kurwa.
Jen ja, wiesz co, osiągnąłem o wiele więcej niż, niż nie jedna osoba. O, osiągnąłem trzeźwość, wiesz. A to jest, myślę, o wiele trudniejsze niż y, kupienie domu na kredyt albo y, kupienie samochodu na bazarku. U, tylko uzyskanie trzeźwości. Myślę, że jest o wiele większym osiągnięciem niż, niż takie pierdoły i rzeczy materialne. Po prostu nie, nie powiem, powiem wam, wolę się czuć równy z widzami, niż być wyższy od widzów, bo ja nie jestem wyższy od widzów i nie czuję się wyższy od widzów. Ehm, no, niezły fame bym powiedział, no bo osiągam sukcesy, których niektórzy nie, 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 nie osiągną nigdy.